Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Witam Was ze słonecznej, ale też zimnej Korei. 2 dni temu się przechwalałam, że u nas temperatury takie jeszcze letnie, no to mam dzisiaj w samo południe 10 stopni, wieje jak nie wiem, pełne słońce i bardzo sucho. Zapomniałabym sobie ponarzekać standardowo na to, że jest sucho. Nie no, ale i tak jest fajnie dzięki temu, że jest dużo słońca. Człowiek nie czuje się wcale jak w jesień, tylko że mu zimno. Dobrze, nie o tym, nie o tym. Dzisiaj to wyjątkowo nie ma być odcinek o pogodzie, a o gotowaniu, ale też nie o gotowaniu takim jak zawsze na tym kanale, czyli nie o koreańskim gotowaniu. Dzisiaj zajmiemy się polską kuchnią, a żeby być bardziej precyzyjną, mogę nawet powiedzieć, że śląską kuchnią. W komentarzach od jakiegoś czasu ktoś często pisze taki komentarz, czy w Korei da się zrobić takie typowe śląskie danie, czyli roladę, czyli zrazy po polsku, kluski śląskie i modrą kapustę, czyli czerwoną kapustę. Ktoś, to chyba jedna osoba cały czas pisze ten komentarz, ale widziałam go już tyle razy, że nabrałam strasznej ochoty na te rolady, kluski śląskie, no i tą czerwoną kapustę, bo bardzo lubię. Więc postanowiłam, że dzisiaj będzie taki odcinek, że ja sprawdzam, czy w Korei da się w ogóle kupić na to składniki, czy da się to zrobić tak, żeby przypominało prawdziwy domowy obiad i czy mojemu mężowi zasmakuje. Prawdopodobnie ta część będzie Was najbardziej interesowała, to sobie przewincie na koniec. Ale oczywiście będzie mi bardzo miło, jak zostaniecie ze mną i zobaczycie cały ten proces przygotowania. Planowałam tak naprawdę całe to danie zrobić na obiad, <laughs> ale jest 14, a ja dopiero idę do sklepu, więc będzie na kolację. Jeżeli coś pójdzie nie tak, to może dopiero jutro na obiad. W Korei bardzo rzadko gotuję polskie dania. Nie dlatego, że nie lubię, bo bardzo lubię, ale trochę lepiej się czuję na co dzień jedząc koreańskie dania, no i też szybciej mi to idzie. Koreańska kuchnia jest taka dość szybka. Może to być po prostu spowodowane moim brakiem praktyki w polskiej kuchni. Jakbym robiła częściej, to pewnie wszystko szłoby mi szybciej. I muszę powiedzieć, że rolady, klusek i czerwonej kapusty nie robiłam nigdy w Korei, więc to będzie mój debiut. Zobaczmy najpierw, czy da się tu kupić wszystkie składniki. Wchodzę już do sklepu. Taki zwykły koreański supermarket. Już czas na kimchi z rzodkwi, ale to nie dzisiaj. Dzisiaj mam dużo roboty. Zacznijmy od kapusty. Kapustę tutaj czerwoną sprzedają w połówkach. Widzę, że nawet są całe główki, ale wydaje mi się, że połówka mi spokojnie starczy. I ja w ogóle może sobie otworzę najpierw listę zakupów. Robię śląskie danie, więc wiadomo, z czyjego przepisu będę korzystać. Z przepisu Remigiusza Rączki. Link do tego przepisu będzie pod tym filmikiem. Nie potrzeba mi wielu składników do tego dania, ale wydaje mi się już od razu, że kilka będzie trudno zdobyć. Zobaczymy. Ziemniaki. Z ziemniakami może być trochę problematycznie.
Tu są ziemniaki, a problematycznie dlatego, że wybór ziemniaków w Korei jest ograniczony do jednego rodzaju. Nie można sobie wybrać takich na kluski, na kopytka, sałatkowych. Na kluski śląskie swoją drogą nigdy nie sałatkowe, ale no nie da się wybrać, bo jest tylko jeden rodzaj. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wzięłam tyle, nie za dużo. Ziemniaki w Korei w zawrotnej cenie 290 wonów za 100 gramów, czyli jakaś złotówka za 100 gramów. Cebulę w domu mam, to nie bierzemy. Potrzebujemy też boczek i no mięso na roladę. W Korei najbardziej dostępny jest taki boczek. W niektórych sklepach jest taki wędzony w kawałku, ale ciężko go dostać, więc chyba po prostu wezmę taki bekon w plasterkach. No jakoś to zrobimy z tym. Może nawet będzie smacznie. Zwykle Koreańczycy jedzą go do jakiegoś śniadanka albo brunchu. Myślałam, że to będzie coś, czego na pewno nie znajdę, a widzę tutaj piklowane ogórki w całości. Do rolady potrzebne są ogórki kiszone, ale że nie mam swoich ukiszonych, a nie ma szans w Korei kupić ukiszonych, kiszonych ogórków, chyba że kimchi z ogórków, ale to będzie ostre, no bez sensu. To kupimy takie piklowane ogórki w całości. Zobaczymy, czy dobre. Całkiem się cenią za te ogórki, bo taka mała torebeczka 4550, czyli jakieś 15 zł. Ale wygląda całkiem przyzwoicie. Z Indii te ogórki, no zobaczymy. Największy problem będzie chyba z mięsem, bo w Korei w takich sklepach nie sposób o niepokrojone mięso. Mogłabym iść do mięsnego i poprosić o kawałek niepokrojonego, ale boję się, że to trochę przerasta moje koreańskie umiejętności. Zwykle takie jest mięso, ale to takie na steki bardziej. Albo takie mięso na bulgogi. To by mi chyba pasowało, bo bym mogła sobie zawinąć tą roladę tak w to. No jest tak bardzo cienko krojone. Nie wiem, czy to nie będzie jakaś profanacja przepisów, ale o, nawet w promocji jest. Takie ono jest. Jakoś może pozwijamy te zraziki. Co wy myślicie o tym? Z Black Angusa, czyli całkiem luksusowe, ale z Australii. Bo w Korei koreańskie mięso jest bardzo drogie, a australijskie, które na całym świecie jest bardzo drogie, w Korei jest tańsze. Stresowałam się, że nie dostanę mięsa, a gładko poszło. Potrzebujemy jeszcze musztardę. Tu jest taka musztarda, ale prawie tak mocna jak wasabi, więc takiej może nie. Potrzebujemy też skrobi. Skrobia w Korei bardzo często jest z Polski, skrobia ziemniaczana, a ta widzę jest krajowa, z Korei, z koreańskich ziemniaków. Ja bym wolała z tych polskich, bo przynajmniej by mi może to kluski uratowało. Przeszukałam wszystkie skrobie i wszystkie krajowe. No ja nie wiem, co to jest. Szukajmy tej musztardy. Gdzie jest musztarda? Ja bym chciała taką półkę tu znaleźć ze sprowadzaną żywnością. To tam są fajne musztardy czasami. Moja sprowadzana półka. O ludzie. Pesto. Ja bym zjadła. Tu jest taka musztarda.
No nie wiem, bo to taka za bardzo aż. <laughs> Kto to widział roladę robić zrazy z musztardą Dijon? Co to Francja? Musztardę sarepską mi dajcie. Idziemy po taką zwykłą koreańską miodową musztardę. Ona jest w sumie bardzo dobra. Będzie trochę mniej pikantnie, ale powinno być ok. Patrzcie, ile majonezu. Weszłam w jakąś alejkę dla hurtowników chyba. <laughs> Weźmiemy tą honey mustard. Nie wiem, jakoś szybko poszło, ale chyba wszystko mam. Spojrzę sobie jeszcze raz na listę. Jeszcze liść laurowy. Liścia laurowego chyba mam w domu, ale może już zwietrzał. To zobaczymy, czy tu jest. Widzę, to taki tylko wielki słoik liści laurowych do końca życia by mi starczył. I przypuszczam, że skoro są w takiej ilości, to mogą być tak zwietrzałe jak moje, więc już użyję tych, które mam w domu. Jeszcze by mi się ziele angielskie przydało, ale jak widzicie, wybór przypraw tu jest ograniczony, chociaż tak spory jak na koreański sklep. Cynamon jest, bazylia, rosemary, rozmaryn, przyprawy do pieklowania. To tu pewnie gdzieś ziele angielskie jest, ale nie będę wygrzebywać. Jakaś przyprawa do baraniny, czosnek. Już się tam nie rozdrabniajmy z przyprawianiem, prawda, jakoś to będzie. I tak jest dobrze. Idę do kasy. Jak dojdę do domu, to akurat przyjedzie Sonu, chociaż nie wiem, czy mi pomoże dzisiaj, bo on miał dzisiaj wycieczkę i może być trochę zmęczony. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Przyszłam jeszcze do No Brands, to jest taki sklep, co jest dużo zagranicznych rzeczy, żeby zobaczyć, czy mają jakiś sensowniejszy boczek, bo jakaś się ambicje we mnie odezwały. Zobaczymy, co tu mają, może jakaś skrobia z Polski, bo dalej mnie trochę ta krajowa nie zadowala. Jest skrobia, 99,9% ziemniaków. Kraj pochodzenia Niemcy, Polska i Francja. Pewnie jedno z trzech, ale dla spokoju ducha załóżmy, że po prostu zmieszali wszystkie trzy i będzie ok. Pozdrawiam wszystkich producentów ziemniaków. Ha, jest boczek. Taki prawdziwy wędzony. Wygląda całkiem przyzwoicie. Już go pokroili, nawet będzie mniej roboty. Z Austrii. Albo z Hiszpanii, albo z Irlandii. No nieźle. Bierzemy to.
Jak na razie dobrze nam idzie. Obejrzałam sobie po drodze odcinek Remigiusza Rączki, jak gotował to danie, które będę robić. Myślę, że jestem w miarę wyedukowana i zobaczymy. Zorientowałam się w międzyczasie, że moja kuchnia trochę się nie nadaje do nagrywania, więc najpierw sobie ogarnę i będziemy pichcić. Jest godzina 15:45. Chciałabym zjeść jak człowiek o 6. <laughs> Nie wiem, czy to jest w ogóle realne, ale trzymajcie kciuki. Kuchenkę bym musiała umyć. Czy nie będziecie patrzeć, że brudna?
Umyję je na szybko. Znalazłam ziele angielskie. Dziękuję Wam, rodzice, gdyż to od Was, nawet nie otwarte. I znalazłam też liście laurowe, więc okej. Przygotowałam sobie mniej więcej kuchnię i będę się brać za robotę, tylko trzeba sobie tutaj czasowo rozplanować. Najwięcej czasu zabiorą rolady, czyli zrazy, więc nimi się zajmę na początek. Jak one się tam będą gotować albo dusić, to sobie zacznę robić kluski i kapustę. Teraz wygląda mi to na dobry plan, ale zobaczymy, jak to pójdzie w praktyce. I bardzo jestem ciekawa tego mięsa, więc zobaczymy, czy to w ogóle się nadaje. I zaraz zrobimy jeszcze test ogórków. Cebula z ogródka teściowej, zaraz wyciągnę i bierzemy się do roboty. Mój pomocnik przyszedł z przedszkola, ale na razie zmęczony wycieczką do muzeum, więc będę sobie tutaj sama pichcić. Może wykażę zainteresowanie kulaniem klusek. I uwaga, zobaczmy, czy nam to wyjdzie. Jeszcze sobie tylko nitkę przyniosę, cebulę już mam, mięso mam. Ledwo mocne. Rozkroiłam tą cebulę od teściowej i już się popłakałam. Ona taka mocna, chyba to jest z polskich nasionek, tak mi się wydaje, które przywiozłam kiedyś, chyba, może nie mówmy o tym, to chyba nielegalne. Mam tu też ten boczek z Austrii, całkiem taki sensowny. Wyjęłam parę kawałków i robimy test ogórków. No nie mogę z tej cebuli. Będziemy mieć płaczące rolady. Uwaga. Jakiś taki, jakimś olejem pachnie. Co to jest? Wygląda jak konserwowy. Nic nie wiedzą o ogórkach w tym kraju. O matko! Co oni tam dali? Cynamon? Royal Allspice, Royal Cinnamon. No wiedziałam, że cynamon dali do ogórków konserwowych. Oszukamy trochę, mam tu ogórki z Polski, to użyję tych. Bierzemy się teraz za najtrudniejsze. Mówi się, że mięso na zrazy, żeby było dobre, musi być dobrze rozklepane. Ale czad! Ja tu nie mam co klepać, bo patrzcie na to. Ale ekstra. Mi się chyba super zrazik zrobi z tego. Może tak. Nie, chyba tak. Boczek. Ogórki. Cebulka. Czy mnie to wyjdzie? Jakoś tak. Jakoś tak. Uuu. Nie wiem, czy to się dobrze ugotuje, ale wygląda całkiem elegancko. Nie solimy. Bo Remigiusz Rączka mówił, żeby nie solić, bo będzie twarde. To ja mu wierzę. Chociaż to jest takie cienkie, że nie wiem, czy może być twarde. I od razu, żeby się tu za bardzo nie bawić, to od razu zwiążemy. Niezbyt mi to wiązanie wyszło. Nie wiem, czy w ogóle trzeba było.
Może się nie roztenteguje. Oczywiście całą nitkę już mam w musztardzie. A to była moja ulubiona nitka. Także tego. Wyszło mi 5 takich roladek. Każda ma inny rozmiar. Teraz ją smażę na masełku, nastawię ziemniaki, zrobię kapustę, o ludzie. Trochę mi ta miodowość tej musztardy sprawia, że lekko się przypala. Przypiekły się ładnie, więc mogę zalewać. Żele. I niech się fyrlo. Chciałam powiedzieć, że pachnie to dobrze. Ziemniaki się tu gotują. Tu kapusta już nastawiona, zaraz się będzie gotować. Trzeba ją posolić, dodać ziela angielskiego, listek laurowy. I muszę doczytać co jeszcze. Potem ocet, ale to potem. I cukier, ale to też potem.
Dzień dobry.
Co?
Dzień dobry.
Co będziesz, majster, robił? Zapalimy sobie światło, bo to już nas noc zastała, nie? Noc się zrobiła.
Dużo bajkę patrzę.
Dużo bajkę patrzyłeś, no. Się nie musisz tak przyznawać publicznie.
Nie.
I będziesz do miski przeciskał po jednym? Po jednym, żeby ci nie było za ciężko, nie? No, to jesteśmy w przedszkolu.
Nie da.
O, nie, nie wyłazi. Gdzie jest ziemniak? Halo! Halo, panie ziemniaku! O! Mamo, co ty jesteś taka <laughs> wydurniata? Jeszcze dam dwa, dam, dobra? A, ziemniak! Przydaję cisnąć tu?
Tak.
Chodź razem, razem, ciśnij. Ziemniak, patrz! Jest!
Mały.
Mały ziemniak. O, ciężko idą.
<laughs>
<laughs> Chcesz wyczyścić łyżeczką?
Tak.
To proszę. Uważaj, no, no.
Gorąco.
Gorąco, to uważaj tak na rączki. <laughs>
Nie widzę.
Nie ma! Gdzie są ziemniaki? Ach, ładujemy. O, Sonuś, jak ty zrobisz kluski.
Mały.
Mały ziemniak. To jest Sonu ziemniak.
Tak. A to mama.
Gdzie jest mama ziemniak?
To.
Super.
Sonu i mama.
Sonu i mama, tu tatę też damy?
Tak.
Dobra. Babcię damy?
Tak.
I drugą babcię?
Tak.
<laughs> I dziadka?
Tak. Dużo
Uzo. O, ale.
Jeszcze dziadek. Jeszcze babcia.
Tak.
Jeszcze tata.
Tak.
I sonu.
I Sonu.
I mama.
O.
Dobre?
Dobre, tylko mama za dużo dała.
Trzy.
Jak ci idzie? Za dużo mama wody dała, tą wodę jakoś odstawiła. Oh.
Próbować to.
Proszę. A. Czy dobre? To weź.
Getty.
Chcesz, to mama ci da do miseczki, co?
Dobrze. Dziękuję.
Mm?
Dziękuję.
Proszę. Łyżeczkę?
Tak. Mam.
Przerwa taneczna.
No. Milutkie.
Poniemiecku?
Milutkie.
Milutkie?
Tak.
Co? Możemy tak ukulać takie kluseczki. Chcesz duże czy małe?
Duże.
No to wyjdzie fajnie.
Tak. A to mama.
Mama kluska?
Tak.
No to by się zgadzało.
Nie, to są.
Sonu kluska. Piękna.
Rodzina Kruzet.
<laughs> Piękna ta nasza rodzina.
Je. U. U.
Nie za duże dziurki.
Kluski!
Takie mi wyszły te roladki. Takie bym powiedziała dość malutkie, ale wydaje mi się, że miękkie będą. Dla bezpieczeństwa zrobię takie porcje degustacyjne po 4 kluski. Będziemy tutaj szaleć. Jak tak z daleka patrzeć, to nawet to wygląda. No patrzcie. Na zdjęciu całkiem elegancko, będzie na miniaturkę. 설명해 드릴까요?
음, 음,
이거는 그 소고기 롤 meat거든요. 안에 베이컨 있고 그리고 오이 있어.
음.
그리고 뭐지? 그 양파 있어요.
아, 그러면은 이거 잘라서 이렇게 먹은 거야?
네, 내가 포크 안 줬어요, 오빠한테.
어, 감사합니다. 네.
<laughs> 그리고 이거 감자로 만드는 거 감자떡 같은 거야.
음, 음. 감자떡 같은 거라고? 음.
kluski, 이거 kluski라고 감자 대신 먹는 거야.
맛있겠다. 아, 근데 냄새가 벌써 맛있는 냄새가 나.
네. 그리고 제일 약간 제가 조금
음,
엄청 많이 뿌렸어.
걱정하는 거는 그 배추야.
좋아, 좋아.
배추.
맛있겠다.
왜?
양배추.
어허.
안 익숙한 맛 같아.
<laughs>
그리고 이거 이렇게 먹을 때 잘라서 먹는 거야.
아, 그래? 어. 알았어. 그러면 이제 먹으면 되는 거야?
잘라서. 나는 왜 칼이 없냐?
칼 줄까?
음, 먹습니다.
응? 안에 뭐가 들어가 있는 거지?
어.
Spróbuj sobie.
<laughs> 뭐야?
이 같이 먹어?
같이 먹어, 다 같이 먹어.
안에 뭐가 들어가?
이거는 근데
엄마 안에 뭐야?
누구나 좋아할 맛인데?
응?
음,
조금 너무 짜게 할까봐 너무 안 짜게 해놨는 것 같아.
음. 좋아, 봐봐. 칼, 포크, 포크를 찍어 먹어.
<laughs>
이건 다 좋아할 맛인데?
그래요?
특히 한국 사람들 소고기 좋아하잖아.
응.
베이컨도 좋아하고, 떡도
응.
베이컨이
맛있어, 이거.
그래요?
이거 한국에 있는 거랑 떡이랑 똑같아, 맛이.
근데 약간 그 감자 때문에 폴란드 맛이랑 조금 달라요.
꿀떡? 난 내가 가지고 있는 거는 꿀떡 같이 돼 있네.
음,
음.
맛있어.
<laughs> 이건 꿀떡
그리고 소스가 약간
음.
아니야.
돈가스 소스 맛이라서 나는 먹기가 되게 편하네.
음.
편하고 익숙하고 맛있는 거 모아놓은 맛?
그래요? 음.
원래 사람들 김치나 이런 거 있어야 되는데 잘 어울려.
음. 나 김치 보냈어.
아, 그러니까 그게 없어도 잘 먹을 것 같아.
익숙하지 않을까 봐. 그래요?
만약에 처음에 폴란드 간 사람이 이거 먹으면 그게 한국 사람은 익숙하다고 생각할 수도 있을 것 같아.
그래요. 저는
이게 음식의 이름이 뭐야?
이거 다 따로 이름 있는데, 근데 항상 같이 먹는 거야.
음. 아, 그래?
네, 그래서 이거는 rolady, 이거는 sonu co to było?
음.
그러시게.
Kluski.
오.
오, 이거는 modra kapusta.
음.
Modra는 그 빨간 얘기예요.
카푸스타. 음.
근데
근데 이거 되게 입에 잘 맞네. 옛날에 먹었던 거는 되게 강한 느낌이었는데 너무 부드러워.
근데 폴란드는 잘 먹는다.
약간 좀 부드럽게 했는데,
음.
폴란드 말이는 잘 먹는다.
그러면
음.
띠띠띠띠.
괜찮아요?
어, 맛있어.
띠.
맛있어.
<laughs>
smaczne.
고마워.
아빠, 나 버튼 누를게요. 띠.
Zapomniałam o najważniejszym. Powiedzieć, jak się wyrobiłam czasowo. Otóż już pojedzone, naczynia umyte. Był to Saigon, ale ogarnięto. I jest godzina 19. W międzyczasie poza kamerą miałam lekkie załamanie nerwowe, jak stwierdziłam, że mi nic nie wychodzi, więc ogólnie dobrze poszło. I jestem zaskoczona, bo mój mąż zjadł dwie rolady, wszystkie kluski, co mu dałam i tą kapustę. A byłam pewna, że ta kapusta mu nie posmakuje, bo ona... No i modra kapusta, taka śląska, jest specyficzna, jest dość miękka, trochę kwaśna, trochę słodka. Ma taki smak, że u mnie w domu, w Polsce na przykład tylko ja lubię tą kapustę. Okazuje się, że tata Sonu też lubi, Sonu nie lubi kapusty. Znaczy do tego stopnia, że nawet nie chciał spróbować, ale kluseczki ładnie zjadł, mięska trochę też. Więc ogólnie sukces, jestem zadowolona i zaskoczona, że to tak wyszło. Kluskom oczywiście wiele Brakowało do takich prawdziwych klusek, ale obwiniamy ziemniaki. A rolada z tego mięsa na bulgogi to jest strzał w dziesiątkę. Jeżeli ktoś mieszka w Korei, kto ogląda ten kanał i stwierdza, że zjadłby sobie zrazy albo roladę, to polecam. Nie wiem, zmachałam się jak nie wiem, narobiłam się w tej kuchni jak szalona. Dalej trzymam się stwierdzenia, że jednak kuchnia koreańska trochę szybsza jest i mniej zachodu z tym wszystkim, bo większość przystawek już ma się w lodówce na przykład, robi się tylko jakąś główną zupę, ryż jest w ryżowarze, już tylko czeka, jest trochę mniej angażująca, ale i tak było super, fajne doświadczenie i myślę, że będę powtarzać. Widzicie moje niezdrowe podekscytowanie, tak się człowiek czuje, komu wyszły kluski śląskie, rolada i kapusta w Korei. Dziękuję za uwagę, kończę ten odcinek, było fajnie. Zapraszam Was na następny, w piątek będziemy gotować, ale tym razem po koreańsku, więc mówię Wam
Pa, pa.
pa pa!